Witam was, dzisiaj pogramy oczywiście w Shakes of Fidget. Na początku filmiku wam przypominam, że jak się wam spodobał filmik, to, to zostawcie kciuka w górę, dajcie znać pod filmem, udostępniajcie. Proszę o subskrypcję, kliknijcie w taki czerwony guzik i oczywiście mm, pokażę wam mój armor, jakbyście byli ciekawi. Mm, Ham mam pancerz sto trzydzieści dziewięć, to ma sto pięćdziesiąt cztery, rękawice sto czterdzieści dziewięć, buty sto dwadzieścia siedem, nowy łuk zdobyłem. To mam nowy cechy, że mi dwadzieścia jeden, to mam wytrzymałość dziesięć nam dodaję, pancerz sto szesnaście, siły piętnaście, to mam szczęście szesnaście. Oczywiście udostępniajcie filmik i życzę wam miłego oglądania. Oczywiście w dzisiejszym odcinku sobie rozegram tą jedną walkę, albo i dwie, zobaczymy jak ile nam to zajmie. Oczywiście pójdziemy sobie do lochów, później do areny. Oczywiście zapraszam was do Glindii. Nasza glinda się yy, nazywa Wiła Z Mal osiem. I oczywiście rekrutację przyjmuje Barszal, postulant papieża i Christine. Oczywiście bardzo serdecznie zapraszam do naszej glindii, bo ta glinda może zaoferować ci atmosferę i rozwierający się skarbiec i trenera. I czego wymagamy od ciebie, to chęci gry oraz poczucia humoru. Zapraszamy już dzisiaj, więc dzisiaj też możesz do nich napisać, to wtedy ciebie przyjmą bez względu na level. Oczywiście jeszcze raz wam przypominam, że w poprzednim odcinku mówiłem, że można pupile kolekcjonować, ale jeszcze raz, jeszcze raz wam to przypominam, że możecie kolekcjonować pupile, pupile. Żeby to, żeby to zrobić, to musicie mieć siedemdziesiąty piąty level, znaleźć co najmniej jedno jajo. Znaczy, że powiedziawszy, jeszcze za bardzo się nie ogarnąłem w tych sprawach i w ogóle nie wiem, gdzie jest jajo. A hajs są sto siedemdziesiąt dziewięć i też biłem już dwudziesty trzeci level.
On jeszcze wbijajcie na mojego Facebooka, oczywiście link do mojego face'a może być w opisie, albo po prostu piszcie w komentarzach, to wam udostępnię. I też yy, pamiętacie, że mówiłem o tym o tym konkursie na wygranie za pierwsze miejsce myszki, za drugie nawet chyba kompa, bo tam to już się pozmieniało, bo ja tylko tak mówiłem. Może komp będzie do wygrania. I też na sto procent klawiatura. Żeby się dowiedzieć, to musisz, drog-, drodzy widzu, musisz być na mojego Facebooka i tam będę wszystkim informo-, informował. Też posiadam Xboxa trzysta sześćdziesiąt, więc yy, na, nagram też Crysis trzy. Ale oczywiście ten Crysis trzy będzie w stałych sześćdziesięciu klatkach. Czasami będzie mi lagowało, ale, mm, ale pewnie to zrozumiecie. Jak, i też jeszcze jedno przypomnienie, że jak chcecie jakieś gry, które y, link w opisie wyślecie, no to wtedy jak, jak to wtedy drodzy, drogi widzu, wyślij mi jakąś grę, to wtedy ją stestuję. Wtedy nagram jakąś taką krótką serię z niej albo całą. Więc zobaczycie, jak to będzie. Dobra, jeszcze trzy minuty. Rozegramy sobie tą walkę. I pójdziemy do lochów i do areny. I to byłoby na tyle. Ale oczywiście najpierw do lochów zajrzymy, spróbujemy tego pokonać. Uda się, nie udało nam się, dobra. Tego mi się nie udało, teraz pójdziemy do areny. I na dzisiaj niestety musimy już kończyć odcinek. Więc teraz go możemy jakoś nam, że go zabijemy. Jak? Przez niego śmierć utraciłem. Dobra. Oczywiście to byłoby na tyle. Jeszcze, jeszcze na koniec filmu to przypominam, byście udostępniali filmik, lajkowali i subskrybowali i też zostawcie kciuka w górę. Dziękuję za oglądanie dzisiejszego materiału. A kolejny pojawi się prawdopodobnie dzisiaj albo jutro, bo nawet za trzy dni. Więc ja się z wami żegnam, miłego oglądania materiału.